Oskarżono trzy kobiety, poddanki wsi królewskiej w Wołcze. Zarzuty dotyczyły czarodziejstwa oraz świętokradztwa, czyli bezprawnego pozyskania i przechowywania Przenajświętszego Sakramentu w celach magicznych. Po zastosowaniu trzech rodzajów tortur w podziemiach samborskiego ratusza, zgodnie z obowiązującą procedurą, uzyskano zarówno dobrowolne, jak i wymuszone przyznanie się do winy. Ustalono, że młoda Marusia, chcąc zapewnić zdrowie swojemu dziecku, zasięgnęła rady u starszych kobiet. Katarzyna Soczowa, posługując się wróżbami z wosku, doradziła, by podczas odpustu przystąpić do Komunii Świętej, a następnie ukryć hostię pod językiem, wynieść ją z kościoła łacińskiego i przechować w domu. Marusia wykonała te polecenia. Owinęła hostię w papier, trzymała ją przez tydzień w skrzyni, a potem ukryła w szparze ściany. Według relacji hostia zniknęła w sposób niewytłumaczalny. Sąd uznał, że popełniona zbrodnia stanowiła najcięższą obrazę majestatu boskiego, łączącą elementy czarów i świętokradztwa. Na podstawie obowiązujących przepisów, które przewidywały karę śmierci przez spalenie, wydano następujące wyroki.